Szanowni Państwo, na drugim święcie społeczników powiatu grójeckiego wita wszystkich bardzo serdecznie Dagmara Katana.
Andrzej Zaremba.
Zaczniemy od przywitania naszych zacnych gości, którzy odwiedzili nasze dzisiejsze spotkanie. Witamy bardzo serdecznie posłów Rzeczpospolitej Polskiej. Mamy wśród nas dwóch posłów, jest pan Czesław Czechyra i pan Radosław Witkowski.
Witamy bardzo serdecznie. Dziękujemy za poświęcony czas.
Witamy członka zarządu województwa mazowieckiego, pana Leszka Ruszczyka.
Witamy.
Witamy radnego Sejmiku Mazowieckiego, pana Leszka Rejmera.
Dziękujemy za przybycie.
Jest wśród nas przedstawiciel wojewody mazowieckiego, pełnomocnik do współpracy z organizacjami pozarządowymi, pan Andrzej Rybus-Tołoczko. Wielkie brawa. No i jest wśród nas bardzo liczne grono samorządowców, naszych lokalnych samorządowców powiatu grójeckiego, samorządowców poszczególnych gmin. Zacznę oczywiście od powiatu. Witam bardzo serdecznie pana wicestarostę, a niedawno starostę, także nie wiem, to tak bardzo fajnie wymiennie, Janusz Różycki. Witam oczywiście radnych powiatowych na czele z przewodniczącym Rady Witoldem Wójcikiem. Widziałem radnych z kilku gmin. Widziałem na pewno radnych z Grójca, widziałem radnych z Goszczyna, widziałem radnych z Warki i widziałem też również kilku wójtów. I pozwólcie, że przedstawię i podziękuję za to, że są z nami. Wójt, i oczywiście gratulujemy, gratulujemy zarówno radnym, jak i wójtom, burmistrzom. Gratulujemy tego, że są dzisiaj z nami, zostali wybrani przez społeczność naszą lokalną. Jest wśród nas wójt Wiesław Nasiłowski, gmina Pniewy.
Witamy gorąco.
Wójt gminy Goszczyn Sławomir Słabuszewski. Wójt gminy Chynów Tadeusz Zakrzewski. I na koniec zostawiłem osobę, którą bardzo szczególnie chciałem przywitać dzisiaj wśród nas. Osoba, która, myślę, gwarantuje to, że Stowarzyszenie Warka wreszcie, jak nazwa wskazuje, wróci ze swoimi działaniami do Warki. Osoba, dla której takie wartości jak dialog, współpraca są bardzo ważne. Witam bardzo serdecznie burmistrza Warki, pana Dariusza Giskę.
Oczywiście najszczerzej to witamy wszystkich Państwa, uczestników, społeczników, działaczy, ponieważ to jest dzisiaj Wasze święto, chcielibyśmy pokazać, że jesteśmy ważnym elementem naszego powiatu, ważnym elementem gmin, które tworzą ten powiat. Tak jak już Dagmara wspomniała, nasze dzisiejsze spotkanie jest podsumowaniem, finałem projektu Powiatowe Centrum Wspierania Aktywności Lokalnej. Centrum i projekt został dofinansowany przez Fundusz Inicjatyw Obywatelskich Ministerstwa Pracy i Polityki Społecznej i tak naprawdę dzięki tym środkom, dzięki tej dotacji jesteśmy tutaj, możemy realizować ten projekt. Wkład w całość projektu ma również nasz partner, samorządowy partner, z którym, nie ukrywam, ta współpraca wspaniale się układała przez ostatnie lata i liczę na to, że nadal będzie się układać wyśmienicie, czyli Starostwo Powiatowe w Grójcu. Wielkie brawa dla starostwa naszego.
Bardzo dziękujemy.
Dziękujemy serdecznie i chciałem zaprosić pana wicestarostę Janusza Różyckiego o kilka słów i takie uroczyste otwarcie naszego dzisiejszego spotkania.
Zastanawiałem się, jak w różnych okresach historii określano poziom życia społeczeństw. No i kiedyś to by, było, była ilość krów na hektar, potem ilość stali wytapianej tam na jednego górnika. Potem mówiło się o ilości chyba samochodów, kolorowych telewizorów, ale tak coraz bardziej przekonuję się, że najlepszym wskaźnikiem, miernikiem poziomu życia jest stopień samozorganizowania się społeczeństwa. A tutaj z kolei, żeby to zmierzyć, to chyba warto by zastanowić się, ile mamy i jak aktywnych organizacji pozarządowych. I wydaje mi się, że w ostatnich latach nasza ziemia, nasz teren zrobił tutaj kolosalny postęp, w czym no, zasługa jest głównie tu obecnych. Andrzej był nadmiernie łaskaw, mówiąc, że w ostatnich latach tak znakomicie, znakomicie mu się współpracowało ze starostwem. Ja myślę, że dopiero y, liczę, że ta współpraca będzie w, na, w tej kadencji osiągnie zupełnie inny poziom. Niedawno Rada Powiatu uchwaliła zasady współpracy z organizacjami pozarządowymi. Oczywiście to jest tylko dokument, ale będzie stanowił pewną podstawę do, do dalszych działań. No i wierzę, że te cztery lata przed nami będą dobre. Miałem, zdaje się, otworzyć, tak? Dobrze, otwieram. Dziękuję.
Drodzy Państwo, najlepsi aktorzy wśród amatorów. Nasi, oni są od nas. Zapraszamy bardzo serdecznie. Stowarzyszenie Pinokio.
Zapraszamy.
Dziś witamy wszystkich gości i przedstawić chcemy wam bez ogródek, bez litości, kilka przywar, kilka wad. Lecz niech nikt się nie obraża, jeśli wady ujrzy swe, bo od wieków tak się zdarza, że kto ma, ten więcej chce. Niech więc bajka, choć tak stara, o Kopciuszku w wersji nowej, o tych wadach i przywarach dziś w humorze wam opowie.
Kopciuchu, zapnij mi buta.
Wszak dziś jest balu króla Roka i taka jest ma córki wola, jedna z was ma zostać żoną tego idola.
Nałożyłam blue jeans strój i ten facet będzie mój.
To twoja wina, moja złota, że jesteś taka ostatnio sierota. Bo jeśli dziś nie masz głowy na karku, to marnie giniesz, mój kanarku.
A cóż to za komediantka?
Ja jestem twoja chrzestna matka.
Och, jaka cudowna! O rety, to chyba sukienka z prawdziwej żorżetty.
To nie żorżetta, to podrobiona szmatka. A więc teraz słuchaj, co ci powie chrzestna matka. Gdy na zegarze wybije dwunasta godzina, rozleci się na tobie ta marna sukienczyna. Dlatego, moja miła lalu, przed dwunastą uciekaj z balu.
Starsi, uwaga młodsi, król Roka i rola nadchodzi.
O, zagraj łaskawy królu, niech nogi tańczą aż do bólu.
Stańcie wszystkie w kolejce. Bez zbędnej gadki i krótkimi słowy. Niech każdy mi przedstawi swój stan majątkowy.
Mercedes w garażu, na targu Buda.
Ale ty mała jesteś za chuda. Nie szukam anorektyczki, tylko pięknej dziedziczki.
Tata w Kanadzie, na wybrzeżu Włości.
Ale ty, panienko, jesteś przy kości. Nie szukam barona, tylko piękności.
A tobie wystają policzkowe kości. Mój tata ma fermę, drób na fermie chowa.
Jednak jego córka cokolwiek wiekowa.
Mamusia handluje, tu kupi, tam sprzeda.
Ale córki głupie, stąd cała bieda. Hola, hola, spójrz no pan, co za babka, pełny szpan. Co za uroda! Elegancja. Tatuś tej Musi być dziany. Jestem już prawie zakochany.
Nigdy nie pomyślałabym, że mnie spotka miłość, którą kochać chcę. Tego, któremu zabroniona ja.
Już dwunasta, muszę uciekać. Stój! Stój, dziewczyno, proszę zaczekać! Zatrzymajcie tę szaloną! Chcę, by była moją żoną! Masz tu lakierka i szukaj dziewczyny. Zapukaj do każdej chałupy tej gminy.
A tam w kącie, kto tam stoi i na środek wyjść się boi? Ona mała, nie bądź dzika, ty też masz prawo przymierzyć bucika.
Ależ panie, ta miernota to jest zwykła sierota.
Sierota, nie sierota, każdy ma swoją rację. Przecież teraz w kraju mamy demokrację. Chodź sieroto, dawaj nogę.
Och, pasuje! Ja nie mogę, ja zemdleję. Ta biedula ma poślubić króla.
Królu, królu, jest pięknota!
Ależ królu, to sierota, bez majątku, bez pieniędzy. Przygarnęłyśmy ją w nędzy.
Co? Sierota? Nie do wiary. Nie mogę się żenić. Co powie mój stary? Jesteś piękna, sierotko, ale żegnaj moje złotko.
Stój, stój młodzieńcze! Jestem matką chrzestną tego dziecka, a moje imię Johnson Połaniecka. Twoją żoną zostanie ta mała, będę wam wszystko sponsorowała.
O moja sierotko, mój aniele, chodź do ojca, będzie wesele. Was za karę wstrętne kokoty wysyłam do państwowej roboty. Niech nauczką będzie dla każdego wyżyć z pensji do pierwszego.
Drodzy Państwo, oto wszyscy nasi aktorzy.